Dzień dobry, zaczynam drugiego vloga dzisiaj. Byliśmy przed chwilą na śniadanku. O dziesiątej czterdzieści pięć będziemy płynąć promem do centrum na jakieś sklepy i zobaczyć, co tam ogólnie mają. Dzisiaj pogoda jest troszkę gorsza niż wczoraj, ale i tak jest dalej ciepło. Dzisiaj jest pogoda tak na taką letnią kurteczkę albo na bluzę i długie spodnie. Nie ma słońca. Wiatru na szczęście też nie ma, więc, więc jakoś damy radę. Tam już ludzie się, widzę, ustawiają do, do tego promu. Jest dość duża kolejka. My jedziemy następnym. Tutaj wam jeszcze pokażę ten hotel, w jakim się znajdujemy. Tutaj znalazłam taką książeczkę. Zobaczcie, wygląda to tak. Tutaj mamy recepcję. Tutaj nie wiem, co mamy. Tutaj mamy pokoje. No i tutaj różne takie tam pierdołki, no.
Pierdolę.
Dosłownie, Sławciu, pierdołki. Tutaj mamy taką restaurację na dworze. Wieczorem tam można sobie usiąść.
I chlać do białego rana.
Sławek, proszę cię, ty po prostu psujesz całego vloga. Tutaj mamy basen.
Niech, niech poznają ludzie prawdę.
I nic, zbieramy się i jedziemy zwiedzać, prawda, Sławuś?
Tak jest, jupi.
Ale cię nie, nie widać cię w ogóle.
O, teraz jest.
Wow, no co to za model, ja nie wierzę.
Co to za przystojniaczek, co? No siema.
Nie. Byliśmy kupić teraz bilety. Tam i z powrotem na e, centrum Ibizy. Przynajmniej tak nam się wydaje, co nie?
Tak jest.
Tak jest?
Może.
Tak, jesteśmy już na promie. Płyniemy. Tak, dopłynęliśmy na wyspę. Zakupy mamy już zrobione. Na zakupach oczywiście wam nic nie nagrałam, bo wpadam w trans i nie wiem, co się dzieje, jak jestem na zakupach. Teraz byliśmy po mrożone jogurciki. Sławek oczywiście zachłanny wziął sobie największy i teraz go nie doję. A gdzie my w ogóle się znaleźliśmy tutaj?
Nie wiem.
Teraz jesteśmy w jakimś dziwnym miejscu, powiem wam szczerze. I nie wiem. Nie wiem, co tutaj nas czeka. I co, Sławuś? Weszliśmy na szczyt i co?
Widzimy budynki.
I widzimy stare budynki. Aha, no to fajnie.
Dobra, idziemy dalej szukać fajnych widoków.
Idziemy dalej.
Idziemy po żelki może, co na office?
A tutaj na żelki.
Tak jest.
Ja tutaj mam swoje słodkości. Sławek zachłanny wyrzucił swój mrożony jogurt, bo mu nie smakował.
Bo był bardzo niedobry.
Bo zamiast wziąć sobie słodkie sosy tak jak ja, to sobie wziął same owoce. No, teraz jesteśmy z tej dobrej strony.
Tutaj mamy widoki. Chodź, idziemy sobie, bo jeszcze nas przejadą, Sławek. Mało brakło. <laughs> Myśmy byli przejechani.
Miałem śmierci.
No, śmierdzi mi tu marihuaną. <coughs> Żygać się idzie.
Ty, palaczu.
No, na pewno już nie przesadzaj. Raz na jakiś czas tobie zajaram, no ale <laughs> żartuję. Sarkazm, jakby ktoś nie zczaił. Nasza przygoda się skończyła.
Czerwona
Płyniemy zaraz do hotelu i tam przebierzemy się chyba w stroje kąpielowe.
I jacuzzi time.
I idziemy gdzieś tam, nie wiem, do jacuzzi albo do basenu.
No tam się.
No, ja do jacuzzi raczej nie, ale to bym się położyła ogólnie, żeby się trochę poopalać. Odpływamy, odpływamy, Sławuś.
Wsteczny.
Pożegnaj się ze starym miastem. Bye. <laughs> Jedziemy do nowego miasta. O, a tutaj, a to jest ten, co my nim płynęliśmy, co nie? W tą stronę. Sławuś, jak tam?
W sumie to średnio.
Wszystko okej?
Upał. trzydzieści stopni plus.
Ja do basenu nie wchodzę. Ty sobie siedź w jacuzzi. Ja się będę tutaj wygrzewać na moim łożu.
Ale mogliby to dać cieplejsze.
Tak, wróciliśmy teraz do pokoju. Sławek, przycisz trochę tą twoją ibizową muzykę. I jeszcze pokażę wam, co sobie kupiłam fajnego. O Jezu, to jest takie piękne. Kupiłam sobie taką sukienkę w stylu a la Ibiza. Zobaczcie, piękna sukienka. Coś, coś takiego. I na to, słuchajcie, kupiłam sobie taką długą narzutę. I właśnie się teraz będę w to przebierać. I Sławcio będzie robić mi sesję zdjęciową! Bo bardzo to uwielbia. Żart. Zobaczcie, kochani, jak to pięknie wygląda. Jestem zadowolona. Teraz trzeba jeszcze Sławcia uprosić, żeby porobił mi zdjęcie.
Nie chce mi się na suce.
Co?
Zapomnij.
Czemu?
Ja idę jeść, a nie.
Aha, idziesz jeść, okej. Sławek po prostu ma dzisiaj chyba zły humor. Będę musiała poprosić kogoś innego.
Dajesz.
Dajesz? <laughs> Zjedliśmy obiadek. Sławcia jednak się dał uprosić. I porobił mi piękne zdjęcie w moim nowym stroju. Happy?
Happy.
Ja też happy. Teraz idziemy do sklepu po jakieś karty do grania.
Uno może.
Uno, no. Uno. I później... Nic, pójdziemy jeszcze chyba na chwilę na dwór, nie? Poleżeć sobie na tych łóżkach tam takich fajnych, z widokiem. I dzisiaj troszkę wcześniej pójdziemy spać, bo wczoraj szliśmy dopiero spać koło pierwszej było, nie?
Hmm. Czemu to dzisiaj pójdziemy jeszcze później?
Więc byliśmy... Nie, jestem zmęczona.
Już jeszcze nic nie zrobiliśmy.
Jestem... Tak, Sławek, nic, cały dzień chodziliśmy.
Także no, żegnamy się z wami i dziękuję wam bardzo za oglądanie.